Witajcie serdecznie. Oto w tym specyficznym materiale, bo właśnie znajdujemy się w Dolinie Biosyn. E, tam jest tama, jeśli ktoś by nie wiedział tego klimatu. Tak, sypie śnieg, jest bardzo pięknie. Ale zapraszam was do obejrzenia materiału, gdzie podzielę się z wami moimi wrażeniami dotyczące oczywiście niczego innego niż czwartego sezonu Teorii Chaosu, który ostatecznie niestety zakończył ten serial. A czemu niestety? Bo oczywiście, jak się okazało, jest to całkowity sukces, jest to coś niesamowitego w moim odebraniu i w odebraniu większości, ale nie zanudzając was, zapraszam do oglądania. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, bo pod koniec filmu dołączymy do Gładziucha i Ruzi, by się dowiedzieć, czy ja należę do kanonu i czy Czaszko Chrup jest ojcem Gładziucha. Więc serdecznie zapraszam do oglądania, nie przedłużając. Zapraszamy. Teraz wracając już do ogólnych kwestii, poruszymy sobie sześć tematów. Numer jeden. Czy czwarty sezon... Quetzalcoatl, proszę mi się tu nie ścigać! Ja chcę nagrywać! Dobra, wracając. Sześć kwestii. Numer jeden. Czy czwarty sezon Teorii Chaosu zapewnił mi więcej, czy dał nam mniej, czego ja oczekiwałem? I odpowiadając na to pytanie, powiem tak, że nie zawiodłem się. O dziwo, bardzo jestem pozytywny. Bo myślałem, że serio ten czwarty sezon będzie tak yy, zepsuty, tak go zepsują, tak go zniszczą, tak doprowadzą nas do szału. Jeszcze zrobią, że nagle gigan, giganotozaur, bo wiem, że to jest kolejny punkt będzie, giganotozaur nagle odżyje lub terizinozaur polegnie. Coś takiego się nie spodziewajcie. Spokojnie, tutaj w miarę dobrze to zrobili. I jeśli chodzi o to, zapewnili więcej niż oczekiwałem. Serdecznie jestem pod wrażeniem. A no właśnie, skoro już ten drugi punkt wymieniłem, to jeśli chodzi o dubbing. Oj tak, bo tu zaczynają się schody. Nie był zły. Nie był zły. Tyle powiem. Ale... O rany, ale tłumaczenie. Gigantozaur. Gdzie nawet nasz Dino Nerd, Darula, Darius, Dinofan, Dino... Nie, nie Dinofan, tylko Dinomaniak. To mówi Gigantozaur. Nie Giganotozaur, tylko Gigantozaur. Dosłownie głowa Wszyscy krytyka, wszyscy krzyczą, co to za tłumaczenie, ja się zgodzę. Pomyślałem, że było niby wytłumaczenie, że ludzie przestają się tymi już dinozaurami po prostu interesować. Przynajmniej ja takie odebrałem. Ale faktycznie jak już Kenji, Darius to mówią, to już jest takie... A szczególnie Darius to jest takie, no halo, coś jest nie tak. Oho. E, Pyroraptor już e, tam na dole łazi, więc będę musiał uważać na siebie, ale damy radę spokojnie, nie zje mnie. Ja tu mam kontakty z innymi dinozaurami, więc będzie bezpieczniej. Ale serio, dziwo jako taki podcast, mam nadzieję, że taka forma wam się spodoba i kiedyś na kanale pojawi się takich więcej materiałów, a może i ja będę bardziej przygotowany na to i lepiej to zrobię, ponieważ robię to pierwszy raz. Punkt numer trzy. Oczywiście, że chodzi o dinozaury. I tu odniosę się tylko w paru punktach, ponieważ będziecie, dostaniecie ode mnie materiał, który będzie poświęcony dosłownie ukazaniu nowej, rozszerzeniu ukazania Doliny Biosyn, Sanktuarium oraz wymienienia wszystkich gatunków, które tam się znajdowały. W tym właśnie uzupełnienie po ostatnim czwartym sezonie Teorii Chaosu. Ale, no tak o gatunkach, które mnie zaskoczyły. Dlaczego teraz dopiero dostajemy Triceratopsa? Ja się pytam. Jego model jest oh my god. Dosłownie. Jego model... Quetzalcoatle, proszę mi tam o spokój. Dosłownie, jego model jest... Mua! Czemu dopiero teraz? Czy to jest ze względu na to, że dać Nasuceratopsowi czy Sinoceratopsowi więcej czasu? Po co ja chciałem Triceratopsa? A jak się okazuje, uranozaury też są w dolinie. Monolofozaury. I tu jeszcze zaznaczę, że spoko. Jeśli chodzi o gatunki, spoko to tam wyglądało. Nie mówię, że nie. Bardzo ciekawie to zrobione. Poprowadzono wątek e, innych gatunków. Na przykład dilofozaury miały więcej roli. Therizinozaura też nam troszeczkę rozszerzyli, te Quetzalcoatle mnie dobiją. I samego właśnie Quetzalcoatla też nam dali troszeczkę więcej. I fajnie to zrobili, nie powiem, że nie. Jednak, co mnie zaskoczyło, dostajemy na koniec, bo tu już zdradzę wam wielki finał, na koniec czwartego sezonu dostajemy spotkanie Baka i Doe. Tak, na, spotykamy w końcu, kiedy to Rexy bije się z Atrociraptorami. Tak, tu już lecą spoilery, od razu z góry mówię, mieliście to tam napisane spokojnie. Kiedy Atrociraptory biją się z Rexy, po chwili dołączają do Rexy Buck i Doe. Jest to po prostu przepiękne.
Ale idąc dalej, bo przy samych dinozaurach się nie zatrzymujemy, a jeszcze o nich wspomnę. Punkt numer kolejny, chyba cztery, czyli sama akcja, jak została poprowadzona. Od razu mówię, tu będą spoilery. Ja tu nie będę się ograniczać. Jesteśmy w dolinie, tu wszystko mogę se tak powiedzieć, mi nie, nikt nie usłyszy. No, szczególnie ten pyroraptor tam na dole. No, ale w razie czego mam śnieg, e, rzucę go śnieżką. Ale nie, serio. Jeśli chodzi o akcję, e, samu jak dotarli do doliny. Fajnie. Kenji, e, e, sam wątek Kenjiego z Dodgsonem. Ten początek, jak tam próbuje go jakkolwiek emocjonalnie trochę naszarpać, z- zaszantażować, ale to jest świetne. Czy niestety wątek Bena, gdzie ja serio w pewnych momentach ja się bałem. Oż ja cię pierdzielę. Ja tu nie, nie będę się ograniczał w słowach. Ja się dosłownie bałem. Wąt, we, wątek Bena, później od piątego odcinka bodajże, z tego co pamiętam dobrze, bo to w sumie wczoraj oglądałem, tak, od piątego odcinka dajmy. Serio nabiera takiego znaczenia, że dosłownie oh my god. Ale jeśli chodzi o resztę bohaterów, Kenji z Brooklyn się pogodzą. Darius z Brooklyn też się pogodzą. Sami z Jas też się pogodzą. Sami z Brooklyn też się pogodzą. Też yy, na sam koniec dostaniemy dziewczynę Bena, która wyjawi, że Ben na parę sekund umarł. Co jest lepsze, bo e, zostawili tam e, Bena, bo jest na wózku, bo to było już parę miesięcy po. I co ciekawe, podobno na parę sekund umarł, więc świetnie, dobrze wiedzieć. No jakby tak mi przyjaciel zrobił, to bym go udusił po prostu. Ale tyle, jeśli chodzi o te cztery punkty. I my teraz przenosimy się głębiej doliny, a dokładniej do Rusi i Gładziucha, niedaleko ośrodka, by omówić sobie dwie ostatnie kwestie, w tym czy jestem ojcem Gładziucha, ale to jako siódma kwestia, spokojnie. Więc Quetzalcoatle. E, więc tym bardziej nie będę słyszał Quetzalcoatli, które mi przeszkadzają. I po prostu do zobaczenia wam.
Two hours later.
Witajcie już po tych dwóch godzinkach piechoty, które mnie zmęczyły. I tak, jesteśmy w centrum doliny już, tutaj niedaleko tego ośrodka medycznego, gdzie przetrzymywali Ruzię, ale jeszcze troszeczkę dalej sobie zajdziemy przy okazji. O, Ruzia jednak stwierdziła, że nie chce mieć z tym miejscem nic wspólnego i ona se pójdzie dalej z rodzinką. Ale tak, tam jest ten samochód za mną, co spadł z drzewa. To był samochód nasz, naszych bohaterów. W sumie tam widać jeszcze stegozaura w oddali, czy Sinoceratopsa, czy Parazaurolofa, jeszcze tam Gallimimus Kasik jest. Ale nie, wracając, omówiliśmy sobie cztery podpunkty. Czy czwarty sezon spełnił moje oczekiwania, czy dał nam wię- dał mi więcej, czy mniej satysfakcji? Omówiliśmy sobie to. Omówiliśmy sobie również dubbing. Gigantozaur będzie mi siedział w głowie do samego końca, ale jeszcze omówiliśmy sobie ogólną akcję, gdzie już wspomniałem też o bohaterach, czy o też punkt o dinozaurach. I jeśli chodzi o punkt piąty, zostaniemy sobie bliżej trochę bohaterów, bo wspomnimy sobie troszeczkę o innych. Louis Dodgson. No, ciekawie. Dalej zostało po trzecim sezonie, że on ma wszystko gdzieś, że dla niego zysk się liczy, że te stworzenia nie są dla niego atrakcyjne. Chociaż właśnie jak był moment, kiedy Rexy przybyła do doliny, on przy tym był. I on czekał, czy spotka od razu Giganotozaura. To akurat było, mnie bardzo zaciekawiło, że akurat na tym mu zależało, że zobaczyć, czy te drapieżniki będą koegzystować, czy będą walczyć cały czas. Co wyszło na to drugie. Ale teraz pytanie. To co było z Buckiem i Doe? Czy Buck i Doe zamieszkiwali taki teren doliny z daleka od terytorium Giganotozaura, że nie mieli nigdy prawa się spotkać, czy jak? Czy były cały czas oparte na jakichś medycznych badaniach, czy jakkolwiek, bo one by jednak przybyły ze Sorny. Ale ten, ale jednak, bo on tam podkreślił dwa największe lądowe drapieżniki w jednym ekosystemie. I to mnie zaczęło zastanawiać. Czy serio Buck i Doe wcześniej nie spotkali Giganotozaura i dopiero Rexy jako pierwszy tyranozaur spotkał? Jestem to akurat ciekawy. Też na szczęście go nie rozszerzali później zbytnio, że nagle został kontrolowany lub coś w tym stylu. Therizinozaura, no to mówię, ładnie zrobili. Jednak był tylko jeden osobnik. I to ogólnie Louis Dodgson spoko. Serio, mi się podobał. Dalej taki e, zadufany w sobie. Henry Wu już z mądrością życiową po kryzys, kryzysie wieku średniego naprawia błędy, w tym, że jednak miał ważniejszy priorytet, czyli ta szarańcza. Nie no, ciekawe, ciekawe.
Również reszta bohaterów, oprócz tego sami bohaterowie ciekawie jednak zrobieni. zrobieni. Przezwyciężenie traum, e, odbudowanie relacji. Bardzo ciekawie, nie powiem, że nie. I serio to było interesujące. A teraz przejdźmy do ostatniego podpunktu. Po prostu będą rzeczy, które mi się mega spodobały w tym sezonie. Numer jeden. Prehistoryczna Arka Noego. To, co tam zobaczyłem, mnie po prostu zafascynowało, po prostu serduszko mi się otworzyło. Oh my god, tyle gatunków w jednym miejscu i oni tak to przy-, y, zrobili. Nie, to było oklaski za to. Ja daję im za to oklaski. Później Atrociraptory, młode Atrociraptory podkreślając, też ten, e, ośrodek, e, szkoleniowy bardzo ciekawie zrobiony. Nie powiem, że nie. To akurat bardzo przy tym się nie zawiodłem. I nie mam co narzekać, że jednak były te nowe Atrociraptory, bo nie miały aż takiej ogromnej roli jak wcześniej. Pojawiły się na początku, pojawiły się później pod koniec i tyle. Projekt Oś Teropoda. Nie kość, tylko oś, bo chyba do, da, cały czas to mam w głowie, więc dobrze pamiętam raczej. Ile tam było bólu i cierpienia na dinozaurach, mnie to tak przerażało, że lu-, człowiek jest do czegoś takiego zdolny, żeby tak trenować. To ino pokazuje, jak Biosyn, jak Dodgson jest tyranem. I serio dla niego zysk się tylko liczy, a nie dobro dla dinozaurów. Tutaj serio fajnie to ukazali. Jeśli chodzi o dalej, no oczywiście, że tatuś, tatuś Gładziucha się odnalazł. Do tej kwestii jeszcze wrócimy. Ale tak, idąc dalej, sama dolina pięknie zrobiona. Quetzal, Terizinozaur, Giganotozaur, role ładnie rozszerzone. Nie powiem, że nie. Paręnaście fajnych u-, y, takich momentów dostaliśmy. Może Terizinozaura mniej, ale jednak Quetzal czy Giganotozaur mieli tutaj więcej. Również nie powiem, że nie o Dilofozaurach, bo one również dostały dużo tutaj akcji. I to bardzo dużo, nawet więcej niż Atrociraptory. Ale nie, ogólnie tak sam później jako... Teraz przechodzę tak do finału. Konkretnie do finału. Nie no, finał był przepięknie zrobiony. Takie zakończenie, jeśli chodzi o ten serial. Szczerze, innego może bym wymyślił, ale to jest dla mnie perfekt. To jest dla mnie perfekcyjne zakończenie. I teraz przechodzimy do kwestii siódmej. Więc dajcie mi chwilkę, ja sobie ino zajdę do Ruzi i Gładziucha, żeby przedstawić wam wyniki.
Dobrze, a teraz czas na domniemany test na ojcostwo. Dobra, jestem tu już z Gładziuchem, z Ruzią i prawdopodobnym realnym ojcem Gładziucha według mnie. Mamy test na ojcostwo. Ojciec prawdopodobny dominowany, e, domniemany Czaszko Chrup lub ten drugi, syn Gładziuch, dziecko. I tak, numer jeden. Dane osoby, dinozaurów. Numer jeden. Czaszko Chrup, domniemany ojciec, Gładziuch, dziecko, inny ankylozaur, domniemany ojciec, kolejny. Dwa. Cel badania. Ustalenie, czy Czaszko Chrup jest biologicznym ojcem Gładziucha, czy jednak drugi ankylozaur. Trzy. Na podstawie porównywania profili D N A i przeprowadzonym badaniom można oficjalnie stwierdzić, że Czaszko Chrup nie jest biologicznym ojcem Gładziucha, tylko ten drugi. Więc nie jestem jego ojcem. Nie było żadnej zdrady, ani nic. Bye, bye. A tu są kolejne strony. Tu są kolejne strony. Ruzia, ty o tym wiedziałaś? Aha. Wiedziała. Nie mów tak do mnie, panno. Jestem starszy od ciebie. Boję się czytać. Mam czytać? Dobra, to czytam. Jednak wyszło, że Czaszko Chrup na podstawie porównania profili D N A z Gładziuchem i biologicznym ojcem Gładziucha w dziewięćdziesięciu pięciu procentach profile D N A są zgodne, co w dziewięćdziesięciu pięciu procentach można porównać do bliskiego krewnego. Jestem wujkiem Gładziucha. Czyli tak czy siak należę do kanonu. Tak czy siak należy do kanonu. Matros piąteczki. Ty należysz do kanonu i teraz ja należę do kanonu. No świetnie po prostu. Nie jestem ojcem Gładziucha, ale jestem wujkiem. Czyli tak muszę jechać do, do... No, kolejny raz będę musiał tutaj jechać, żeby odwiedzić mojego chrześniaka. Siostrzeńca czy chrześniaka? Czemu żeście mnie nie zapro... Ruzia, my musimy poważnie pogadać. Czemu ja nie jestem ojcem chrzestnym Gładziucha? Czemu?
Dobrze, moi kochani, będziemy kończyć ten nietypowy materiał jako podcast na tym kanale. Mam nadzieję, że kiedyś będzie takich więcej, bo tu się szykuje solidna dyskusja rodzinna, czemu nie jestem ojcem chrzestnym Gładziucha. Ale dziękuję serdecznie wam za oglądanie. Oczywiście pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, aby kanał dalej mógł się rozwijać. To tyle, jeśli chodzi o moje odczucia na temat ostatniego sezonu Teorii Chaosu. Niestety. A bardzo bym chciał dalej wiedzieć, jak się sprawa potoczy z moim chrześniakiem i rodziną. Więc nie przedłużając, do zobaczenia wam. Cześć.